Szanowni Państwo, serdecznie witamy w jednym z nielicznych miejsc na świecie, gdzie wciąż można podziwiać wspaniale zachowaną i pieczołowicie odrestaurowaną panoramę.
Start.
Zanim przejdziemy do opowieści, malarstwo panoramowe nigdy nie było zaliczane do form wielkiej sztuki. Już sam termin panorama, stanowiący połączenie dwóch greckich słów pan, wszystko i horama, widzieć, wiele wyjaśnia. Celem panoramy było wywołać u oglądającego blaski. Poza samym malowidłem wrażenie realności miały wzmagać specyficzna architektura budynku wystawowego, specjalnie zaprojektowane oświetlenie, kształt i rozmiar płótna, a także przedłużenie obrazu w kierunku widza trójwymiarowymi rekwizytami. Pomysłodawcą pierwszej polskiej panoramy i jej współautorem jest Jan Styka. Zaprosił on do współpracy znanego batalistę Wojciecha Kossaka.